Celina zawsze się tak grzebie? Nie, denerwuje się i wciąż coś poprawia. Szampan. Dzięki. Już słyszę Celinę. Nie pij alkoholu przed osiemnastką. Nie zamawiałem tego. To ja. Dlaczego świętujemy? Nie powiedziałeś jej? Nie. To nic ważnego. Może zaczekamy na celinę. Wznoszę toast za świetlaną przyszłość Maxa. Czemu im nie powiedziałeś? O co chodzi? Kupiłem mieszkanie. Gratuluję. Nie jest jeszcze urządzone. Jak to na początku? Celina ci pomoże. Zna się na dekoracji wnętrz. Serio? Długo się jej schodzi. Gdzie ona jest? W łazience. Oby nie rozbolał ją brzuch, bo trochę za dużo zjadła. Przyjdzie. Zatańczmy. Zaczekajmy na celinę. Chodźmy. Dojdziemy do was. Odsuń się. Czemu? To biorę się i wrócę. Tylko szybko. Idziesz w tym stroju? Nie wyglądam jak model? Dobre sobie. Może być, zaraz wracam. Znowu wystawiasz mnie do wiatru? Paloma, miałem dzwonić. Chyba nie zapomniałeś o urodzinach Taty. Nie. Ale właśnie się dowiedziałem, że mam trzy mega ważne egzaminy. Właściwie to cztery, a z Fizą pięć. Wkuwam cały weekend. Czekam na ciebie jak głupia. Co powiesz, Tacie? Wybacz, ale właśnie wertuję notatki, segregatory i książki. Nie martw się o tatę, pogadam z nim. W porządku. Nie złość się, kochanie. Dobra, się. Nie martw się. Okay. Bueno, pues... Trzymaj się. Za Dobrze, że portier miał zapasowy klucz. Gdzie dziewczyny? Przecież tu były. Może wróciły do szkoły? Zacząłeś podrywać laski? To lepsze niż związek z kimś, kto traktuje cię jak kukiełkę. Dawno zerwałem z sol. Przestańcie, spokój. Nie kłóćcie się. Lepiej zastanówmy się, co zrobić z tą złodziejką. Była seksowna. Owszem, ale dała nam nauczkę. Nabraliśmy się na jej wdzięki, a znała karatę. Czemu nie zadzwonisz do matki? Niby po co. Zdenerwowała się. Co z tego? Nie pierwszy raz ją napadli. Ma wprawę. Ja to zrobię. Jestem jej synem, jasne? Więc dzwoni. Halo? Mam. Wszystko w porządku, mamo? Ay, mižito, tak si, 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 Miło cię si, słyszeć ja Jak głowa Diegusia? Spoko, on zawsze źle się mija. czuje Ay. Ay. Nie mów tak Biedactwo, mocno oberwał Jest cały, no, nie cały nie i zdrów W ogóle lebe. nic nie pamięta jest tam? Daj go do telefonu. Chcę z Tobą rozmawiać. Hola, mi amor. Jak się czujesz, kochanie? Przyjdę jutro do pracy. Nie, wykluczam. Czemu? Jutro nie otwieramy. Jestem nie abrir. Kosme zabiera mnie na przejażdżkę, żebym zapomniała o napadzie. Odpoczywaj, a w razie czego dzwoń. Do zobaczenia za tydzień. Tak, synku, jesteś bardzo dobry. Kocham Cię. Buziaki Ja też Cię kocham. Co jest? Nie zauważyłeś, że była zdenerwowana? Nie. Niby czemu? Wyjaśnijmy coś. Czy ja to matka? Kto jest jej synem? Wylozuj. To moja matka. Znam ją jak własną kieszeń. Nie wtrącaj się. Dobra. Idę popicie. Co mu odbiło? Po co mam mówić Diegusiowi, że przez jego ojca zamknęli nam sklep? Tylko go zdenerwuje. Zresztą wszystko i tak się wyjaśni. Panie Boże, pomożesz nam? Dziękuję. Niemożliwe. Naprawdę Luciano przyłożył Teo? Prosto w anielską buźkę. Dobre. Walnął go piąchą. Rewelacja Dziś mamy dzień pojedynków Najpierw Luciano sprał aniołka A potem Lupe biła się z siostrą Brakuje tylko, żebym zatłukła na śmierć Diego Zapomnij o tym głupku Zajmij się i jakim, i wolnym. I kto to mówi? Masz zdjęcie Teo, pod poduszką. Nie myślisz o nim? Nie. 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 Więc o czym? Co Luciano włoży na poniedziałkową rozmowę w Industrial Charelics? Właśnie o tym myślę. Nie o Teo. Wejdź, Teo. Nie. Chwileczkę, to no, pokój dziewczyn. Zmiataj stąd. To zaczekaj, kochanie. Tylko wezmę płaszcz. Nie cierpię, prostaczek. Zabierz ją stąd, byle daleko. Powiedz swojemu kumplowi, że jak jeszcze raz podskoczy, wybije mu zęby. Masz krew pod nosem. Co? Co się stało? Chodź kochanie. Dobra. Co jest? Zostawmy ten pleps. Będzie je nosił w torebce. Co? Zęby. Czyżby? Jasne. Zęby. Myślisz to samo, co ja? Co? O ciuchach Teo, tak. Ale jaja. Lupita. Co z tobą? Nic. I niaki czeka na ciebie. A niech czeka sam cesarz. Co jest? Nic. Jak to nic? Zostawcie mnie. Zaufaj nam.